Corsair M P pięćset dziesięć. Czy warto? Dobra, więc zaczniemy sobie od małego, e, małej rozpaki tradycyjnej. E, dodam, że jest to zmiana z mojego wysłużonego e, Samsunga S S D osiemset czterdzieści Evo jeden terabajt, właściwie wysłużonego. Ciężko powiedzieć, że dysk, który e, miał zapisu totalnego dziewięć przecinek trzy terabajta jest wysłużony. Powiedziałbym zawalonego e, magazynu, e, gdyż posiadam S S D jako magazyn u siebie. Nie będziemy tutaj przedłużali, rozpakujemy sobie. Zobaczymy, jak ten dysk wygląda. Właściwie pudełko można też właściwie pokazać, aczkolwiek tutaj nic super jakiegoś nowoczesnego, nowego się nie dowiemy. Zapis do yy, trzy i pół megabajta na sekundę prawie. Yy, odczyt trzy i pół yy, tysiąca megabajtów na sekundę. Yy, zapis dwa tysiące siedemset megabajtów. Yy, oczywiście to jest podane w wartościach do yy, dwa gigabajty, jak widzicie. Dobra, z tyłu żadnych tutaj nowości nie widać. Dobra, rozpakujemy sobie. P C B fajny, widać, że jest czarne. To już jest spoko. W niektórych widziałem właśnie Intela chyba, co miał, te najtańsze Intela mają chyba zieloną. Jeżeli ktoś ma budowę zamkniętą, to naprawdę nie robi to żadnej różnicy. W moim przypadku, jak to widać, no jest to wszystko widoczne co i jak. O, tak to wygląda z bliska. E, dodam, że z, e, pamięci są z dwóch stron, czyli są i z jednej, z tej e, czołowej, i od drugiej strony też są dwie kości. No dobra, no to właściwie <laughs> jeśli chodzi o rozpakę, to byłoby tyle. E, zobaczymy teraz, jak to będzie się prezentowało, jeśli chodzi o, o wydajność, a wtedy sobie tam parę rzeczy jeszcze może e, dopowiemy. Dobra, zaczniemy od zdjęcia obudowy. Oczywiście pierwsze co robimy, gdy zaczynamy grzebać przy kompie, wyłączamy zasilanie. Dobra, teraz ściągniemy sobie obudowę. Ok, i powiedzmy, że całą resztę zrobimy już na przyspieszonym, bo to trochę, troszeczkę chyba potrwa.
Jak widzicie, sam montaż zajął dosłownie chwileczkę. Nie jest to jakiś mega skomplikowany proces. Oczywiście ja wymieniałem u siebie magazyn. Gdybyście u siebie wymieniali, mm, powiedzmy, wasz systemowy, to wtedy będziecie potrzebowali jakieś narzędzie, które wam pozwoli jakby przenieść pliki z, z dysku właśnie C waszego starego na, na, na nowy. To jest tego, jest kilka tam programów, które można do tego wykorzystać. Między innymi właśnie jest program od samego Samsunga. Jeżeli byście yy, zdecydowali właśnie się na nich, to oni posiadają też yy, właśnie program, który do tego może służyć.
Dobra, więc dodaliśmy nowy dysk. Odpalamy sobie mój komputer, ciach i co? No nie ma go. Jest mój stary, jest mój dysk C, nie ma nowego. Więc musicie wejść sobie w menadżera urządzeń. Dlaczego to mi się u góry wyświetla?
No whatever. I tutaj ładnie, właściwie to menadżer dysków. No i tutaj wszystko się zgadza, tak? Mamy mój, mamy mój D. Świetnie, mamy C i tutaj mamy ten dysk, który nas interesuje, a który nie pokazuje. Więc co musimy z nim zrobić? Musimy po prostu stworzyć nowy wolumin. Więc klikamy ciach. Następny. Następny. Teraz przypiszemy sobie literkę, jaką chcemy. No nie wiem, co my tam możemy. Jaką, właściwie to wybieracie sobie jaką chcecie. Oczywiście nie ma dostępnych tych, które, mm, które jak gdyby są już zajęte, tak? Czyli u mnie to jest C i D. To ja sobie przykładowo wezmę na przykład, niech będzie, jak ja właściwie mam? Mam C, D. To weźmiemy sobie E. Niech będzie E. Dobra, i next. N T F S, tak. Next. Zrobione. Teraz w teorii nam się powinno ładnie... O, proszę bardzo. Dostępne jeden przecinek siedem cztery terabajta. No dobra, to teraz zrobimy sobie mały test kopiowania pliku z między dwoma dyskami N V M E. Pierwszy mój C to jest, tutaj będzie Samsung Magician, widać, to jest S S D dziewięćset siedemdziesiąt Evo, jeden terabajt. Tu jest mój drugi, ten, który zastąpiłem, ale jeszcze jest podłączony. No i tu jest ten nowy M P pięćset dziesięć Corsaira, który tutaj występuje jako dysk, dysk D. Czyli kopiujemy między C, którym jest Samsung dziewięćset siedemdziesiąt Evo, i drugi to jest D i to jest właśnie Corsair M P pięćset dziesięć. Dobra, to teraz tak. Zobaczmy, jakiej jest e, wielkości. dwa przecinek dwadzieścia pięć gigabajta. Przeciągamy z, z Corsaira na Samsunga. No gotowe. Czyli no właściwie od razu. Teraz tego wykasujemy. Ile ma ten plik? dwa przecinek dwadzieścia pięć gigabajta. Łapiemy, przeciągamy.
No i gotowe. Czyli y, kopiowanie między plika, między, teraz między dyskami jest po prostu natychmiastowe. Gdzie normalnie, gdyby to było oczywiście między Samsung, między S S D zwykłym na SATA trzy połączenie, no to by to było ograniczone pewnie tam yy, przepustowością tego, tego S S D K na, na, na SATA trzy.
No dobra, więc kilka słów, jeśli chodzi teraz o podsumowanie. No jak właściwie było widać, no to jeżeli ktoś chciałby się, chciałby sobie zainstalować dwa takie dyski N V M E u siebie i transferuje spore pliki, to jak najbardziej jest to dobry zakup, bo naprawdę transfer między dwoma takimi dyskami jest po prostu błyskawiczny. Teraz tak, jeśli chodzi o to, dlaczego ja zmieniłem właściwie swojego Samsunga osiemset czterdzieści Evo jednego terabajta, no właśnie głównym powodem było to, że nie miałem po prostu już miejsca na nim i on w momencie, kiedy był zapełniony w, zapełniony w osiemdziesięciu pięciu procentach, on strasznie y, zaczął mi, zaczął mi zwalniać, y, więc już był po prostu na, na, na niego czas. No i ten przesył po prostu, nawet jeżeli przedtem było, jeszcze nie był taki zapełniony przesył między jednym dyskiem a, a drugim, wiadomo, wiedziałem, przedtem już mówiłem, że mm, robiłem też recenzję właśnie tego Samsunga dziewięćset siedemdziesiąt Evo. Jest na y, mm, zrobiona recenzja, jakbyście chcieli sobie obejrzeć, to, to można się cofnąć do niej. Mm, to był mój główny na C, a magazyn miałem jeszcze wtedy y, S S D na, na SATA. No i ten problem był spory, bo u mnie ten cały magazyn był na tym właśnie dysku, dysku drugim, na tym właśnie SATA. No i ten transfer był troszeczkę taki utrudniony, no między jednym a drugim to po prostu dość wolno trwało, bo przesył był ograniczony jak gdyby tym dyskiem na SATA, na SATA trzy. Mm, więc to właściwie było, było właściwie takim głównym, głównym, głównym powodem. Teraz tak. Jeśli chodzi o, ogólnie o pamięci, nie pamięci, właściwie o dyski, to jeśli chodzi o N V M E, to można rozgraniczyć je na, na kilka jak gdyby różnych rodzaje, rodzajów kości, czyli pamięci. One występ-, akurat ten, który tutaj ma Corsair za, zamontowany, to są T L C. Trzeba pamiętać, że są ogólnie cztery rodzaje tych właśnie, tych właśnie pamięci. I to są tak w kolejności właściwie to są S L C, M L C, T L C i Q L C. Q L C to są te najnowsze. Te skróty są odpowie-, odpowie-, odpowiadają im określenia. S L C to jest Single Level Cell, M L C to jest um, Dual, czy tam Double, teraz nie pamiętam, Level Cell, T L C, czyli te, które ma Corsair, to jest Triple Level Cell. I teraz niedawno chyba wchodziły, nie wiem, może z pół roku temu, dobre, wchodzą em, pamięci Q L C i to jest Quad Level, e, Level Cell. Mm, Wiadomo, jeśli chodzi o jak gdyby żywotność, no to najbardziej żywotne będą pewnie, zapewne wedle mnie S L C, M L C, T L C i Q L C, które nawet jeżeli sobie zajrzycie na jakąkolwiek stronę, gdzie można, mm, gdzie można takie właśnie dyski na N V M E kupić, czy, czy nawet na SATA one chyba też występują, widziałem, mm, z tymi pamięciami, no to żywotność jest nawet no, pięcio-sześciokrotnie niższa, aniżeli chociażby z tych T L C, które mają ten triple, potrójny level cell. Mm, więc, e, więc tak to właściwie wygląda. E, Dlaczego, dlaczego właściwie można, dlaczego wybrać tego, tego Corsaira M P pięćset dziesięć, a nie jakąś inną konkurencję? Em, Więc tak, jeśli chodzi o dwa terabajty, bo ja u siebie e, montuję ten dwa terabajty, jeśli chodzi o dwa terabajty, mm, no to jest jeden z tańszych dysków, e, które posiadają tą pięcioletnią gwarancję i, i mają e, wedle mnie jeden z najlepszych stosunków ceny do, e, do jakości i do wydajności. Em, wiadomo, jest to, jest to N V M E, czy N V M E, e, i one po prostu... Wow, kocieci. Em, I one po prostu mają bardzo duży em, zapis i duży odczyt. Jeśli chodzi o, o, za-, o, o zapis, jest to dwa tysiące siedemset megabajtów, jeśli chodzi na sekundę, jeśli chodzi o, o odczyt, jest to, y, no, trzy i pół tysiąca, ym, megabajtów na, na sekundę. Mm, pięć lat gwarancji posiada, cena to jest około chyba tysiąc dwieście złotych w Polsce. Jak na N V M E to jest i tak całkiem mi się wydaje, że mm, z tą pojemnością, czyli dwa terabajty, jest to całkiem, e, całkiem niezły, niezły wynik. Pamięci są, są Toshiby, mm, dla jakby ktoś tam chciał się troszeczkę bardziej zagłębiać. I żywotność jest, e, trzy tysiące sto dwadzieścia, trzy tysiące sto, bo jest dwadzieścia, em, terabajtów, e, czyli można powiedzmy tyle, tyle one powinny jak gdyby wytrzymać, tak? Dodam tylko tyle, że ja u siebie w rok, em, na swoim Evo zrobiłem zaledwie trzy przecinek dziewięć terabajta, mm, transferu. Więc jakby tak sobie logicznie pomyśleć, no to on ma, e, żywotności około tam powiedzmy, powiedzmy za trzy tysiące terabajtów, e, no to no ładnych, Jezu, no ładnych parę lat, bo w dziesięć lat to by było zaledwie powiedzmy w zaokrągleniu czterdzieści terabajtów, e, no to dwadzieścia lat, no to wydaje mi się, że będą już dużo większe dyski i dużo szybciej działające, więc jeśli chodzi o to, to spokojnie nie ma problemu. Mm, więc tak to by wyglądało. Wróćmy do jeszcze tych, tych, y, dysków z pamięciami Q L C. Jeden z takich właściwie pierwszych, który, który wyszedł, to był właśnie, to był dysk Intela sześćset sześćdziesiąt P. I on też ma bardzo wysoki zaszyt, odczyt, bardzo wysoki zapis. Tyle, że jak sobie wejdziecie na, na specyfikację, to tam e, tych terabajtów żywotności jak gdyby jest zaledwie czterysta. Więc porównajcie sobie między mm, Corsairem, który ma e, powiedzmy te trzy tysiące, a e, Intelem z, z pamięciami Q L C, który ma, e, Q, który ma zaledwie czterysta. Więc, więc jest to, jest to potężna różnica. Oczywiście nikt tego nigdy nie, nie wykorzysta w, jako w normalnym użytkowaniu, ale jeżeli ktoś transferuje duże pliki, to, to w teorii mógłby, mógłby na to zwrócić uwagę, aczkolwiek nie sądzę, żeby w pięć lat, czyli w okres gwarancji, ktoś tyle wyrobił, bo, bo czterysta terabajtów to jest naprawdę, naprawdę sporo. No dobra, czy, jest, czy ja polecam ten dysk? Na tą chwilę mogę powiedzieć, że tak. Trochę zrobiłem sobie poszukiwań i przejrzałem sobie tych dysków i wydaje mi się, że jest to jeden z takich lepszych, jeśli chodzi o wydajność, wydajność, jakość do ceny. Mimo wszystko wydaje mi się, że on jest taki jednym z, z bardziej rozsądnych wyborów. Więc oczywiście można iść też w szybsze, w nowsze na, P, na P C I Express czwarty, czwartej generacji, już ten jest jeszcze na trzeciej generacji, ale no to musi wierzyć płyty, która po prostu to będzie obsługiwała. Moja nie obsługuje, więc zresztą wydaje mi się, że, że prędkość ta, którą mam, to na razie mi, na razie mi wystarczy, więc nie mam jakiegoś parcia, żeby tam osiągać powiedzmy po cztery czy pięć tysięcy megabajtów na sekundę, na sekundę transferu. No dobra, no to, to właściwie to by było na tyle. A, jeszcze mały taki szczególik. Ten dysk, jak sobie na niego wejdziecie, to on jest zapisany, że ma tysiąc dziewięćset dwadzieścia gigabajtów. Po zainstalowaniu go automatycznie robi się e, troszkę mniej, troszkę mniej, bo spada do tysiąc siedemset chyba czterdzieści gigabajtów. E, więc jest to takie małe jak gdyby chwyt marketingowy, bo, bo wszyscy wiemy, jak, jak działa przeliczanie dysków, ale jakby nie było, no jest to takie trochę chyba robienie ludzi w bambuko, bo oferowanie czegoś, co ma tysiąc dziewięćset dwadzieścia gigabajtów, a po zainstalowaniu no, wasz komputer przeliczy, że to jednak jest dużo mniej. No to jest takie trochę no, naciągactwo. Przynajmniej, przynajmniej jak na moje, bo normalny Kowalski pójdzie, otworzy, powie, gdzie tu, gdzie jest moje dwieście czy tam sto pięćdziesiąt gigabajtów. No, więc, więc tak to wygląda. No dobra, dobra. Dzięki bardzo, mam nadzieję, że filmik się podobał. Kolejny pewnie, który będzie, to będzie z obudową Lian Li, o której już wspominałem prędzej. Więc trzymajcie rękę na pulsie i do zobaczenia. Grafi? Och ty, gwiazdo filmowa, ty.